Zadanie 16. Informator maturalny matematyka 2024 na 2025. Dane jest wyrażenie w od x równe 2x do potęgi drugiej podzielone przez x do potęgi drugiej odjąć 4 razy x minus 2 podzielone przez x. Oceń prawdziwość poniższych zdań, zaznacz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze zdanie. Wartość wyrażenia w od x jest określona dla każdej liczby rzeczywistej x, prawda czy fałsz? Czyli mamy określić, dla jakiej liczby określone jest nasze wyrażenie, a tak naprawdę iloczyn naszych wyrażeń. A żeby to zrobić, musimy wyznaczyć dziedzinę naszych wyrażeń, czyli wyznaczamy dziedzinę. Dziedzina. Przypominam, że dziedzinę wyznaczamy z mianownika. A dlaczego z mianownika? No bo nie możemy dzielić przez 0, czyli musimy poszukać takich liczb, które właśnie to 0 nam dają. Czyli wykonujemy założenia następujące. W pierwszym ułamku x do potęgi drugiej minus 4 musi być różne od zera, no i w drugim ułamku w mianowniku jest x, czyli x też musi być różne od zera. Czyli pierwsza liczba, która nie może być, to jest 0. No bo jak tu w x podstawimy 0, to będzie wyrażenie nie do rozwiązania. To jeszcze przekształcimy sobie to pierwsze założenie, czyli x do potęgi drugiej musi być różne od 4, bo czwórkę przerzucamy. Zatem x jest różne od 2 i x jest różne też od minus 2, bo 2 do drugiej to 4, minus 2 do drugiej to też 4. Zatem dziedzina naszego wyrażenia to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyjątkiem tych, które przed chwilą sobie wyznaczyliśmy, czyli z wyjątkiem minus dwójki, z wyjątkiem zera oraz dwójki. No bo gdy podstawimy 0, to już sobie omówiliśmy, że dostaniemy w mianowniku 0 i tutaj gdy podłożymy 2 lub minus 2, to się też nam wyzeruje, a tego nie chcemy. Czyli dziedziną są wszystkie rzeczywiste z wyjątkiem tych trzech liczb, które wyznaczyliśmy, czyli nie jest to określone dla każdej liczby rzeczywistej, bo z wszystkich rzeczywistych wypadły 3, czyli pierwsze zdanie jest fałszywe. To przechodzimy do zdania numer 2. Jak ono brzmi? Dwójeczkę tutaj będziemy sobie pisać. Jeżeli wartość wyrażenia w od x jest określona, to w od x równa się 2x dzielone przez x dodać 2. No i widzimy, że to wyrażenie jest znacznie prostsze niż to. Czyli naszym zadaniem jest przekształcić to, co tutaj widzimy, czyli wykonać iloczyn dwóch wyrażeń wymiernych. A żeby to zrobić, no musimy te nasze wyrażenia jakoś w łatwiejszej formie zapisać, jeśli się da. To tak, pierwsza czynność, którą się robi w tego typu zadaniach, to szukamy i patrzymy, czy możemy wystawić coś przed nawias. No nigdzie się nie da. A druga czynność, którą gdzieś tam też się wykonuje, to szukamy wzorów skróconego mnożenia i właśnie taki wzór skróconego mnożenia można wykonać tutaj, czy można zastosować w mianowniku w pierwszym ułamku. Jest to różnica kwadratów. W tablicach matematycznych to strona numer 7. No i to wyrażenie podpiszę sobie nad wzorem, czyli x do potęgi drugiej minus 4 i też sobie tą czwórkę zapiszę w postaci x do drugiej minus 2 do potęgi drugiej, bo to nam trochę ułatwi przekształcenie tego wyrażenia na dwa nawiasy, ponieważ tak, a to x, a b to 2, czyli pierwszy nawias to jest po prostu x odjąć 2 razy, a drugi nawias będzie jak wyglądał? Będzie to to samo, te same liczby, tylko z plusem, czyli x dodać 2. Zatem możemy już nasze wyrażenia zapisać tak. Tutaj zastosowanie wzoru skróconego mnożenia, a resztę bez zmian, czyli po prostu przepisujemy. Mamy przemnożyć przez siebie wyrażenia wymierne. Wyrażenia wymierne oczywiście kojarzymy z liczbami wymiernymi, czyli z ułamkami. A w ułamkach, gdy je mnożymy, to można upraszczać wyrażenia, czyli skracać. No i spójrzmy, czy u nas też można coś uprościć. Tutaj w liczniku jest x minus 2, tu w mianowniku też jest x minus 2, czyli to się ładnie nam upraszcza i mamy jedynki. I jeszcze tutaj na skosie widzimy, że mamy x, tu jest x do drugiej, czyli ten x upraszcza nam się tutaj z kwadratem, czyli co nam zostanie? Mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli 2x razy 1 to jest 2x i x dodać 2 razy 1 razy 1 to jest po prostu x dodać 2. No i gdy spojrzymy w wyrażenie, które tutaj było w odpowiedzi, to mamy to samo, czyli drugie zdanie jest zdaniem prawdziwym.